Kobiety stanowią połowę społeczności wiejskiej. To one inicjują wiele wydarzeń, które dzieją się na wsi poza sferą zawodową. Tradycyjnie kobiety zrzeszone w kołach gospodyń wiejskich spotykają się podczas prezentacji stołów wielkanocnych i wigilijnych, ale nie tylko.
Na co dzień właśnie bierzemy udział w różnych imprezach. Teraz jesteśmy po dożynkach wszystkich wojewódzkich, gminnych. Też różne imprezy robimy kulturowe w swoich miejscowościach, gminach. Także jesteśmy już prawie po tych imprezach. Teraz troszeczkę będzie spokoju.
Kobiety wiejskie myślę, że robią wszystko to, co powinny robić, jeżeli chodzi i o przetwory, i robótki ręczne, i oczywiście w domu gotują, robią przetwory, także to są wszelkiej specjalności panie. Robimy wszystko. Żeby się promować i w ogóle pokazać, co się robi, no to trzeba się pokazywać, wyjeżdżać na różne wystawy, na różne konkursy i wtedy widać to, co robimy.
Mamy w swoim kole zapisane członkinie i starsze, i młodsze. Panie młodsze pracują zawodowo, ale udzielają się w weekendy. A panie starsze udzielają na różnych porad kulinarnych, rękodzieła nam pokazują, no i pomału się uczymy i bierzemy wszystkie te wiadomości od starszych pań.
Panie na co dzień prowadzą gospodarstwa i wytwarzają różne wyroby, zarówno kulinarne, jak i rękodzieło. Nie ustają też w kultywowaniu tradycji, tak jak ponad 1000 członkiń Związku Śląskich Kobiet Wiejskich.
W tej chwili kobieta na wsi to jest menedżerką w gospodarstwie, jest księgową, matką, kucharką i wszystko, co tylko możliwe. I producentką oczywiście, bo przepyszne rzeczy robią kobiety i w tej chwili już nawet takie, że produkują sery, produkują jakieś przetwory przepyszne, także robimy wszystko. A najwięcej działamy społecznie, to jest ważne. Jesteśmy w radach gmin, w radach powiatu, województwa, udzielamy się w radach naszych parafialnych i gdzie tylko można na wsi, prawda, jaka organizacja jest, to wszędzie kobiety prym wiodą.
Wieś się zmienia. Poszła agrotechnika do przodu, poszły maszyny. Kobiety zostały w końcu zwolnione z ciężkiej pracy ręcznej na gospodarstwie. Oczywiście była ona niepłatna. W tej chwili próbują zagospodarować swoje życie poprzez, jak tu Państwo zobaczycie, działalność gospodarczą dodatkową przy gospodarstwie oraz przez działalność społeczną. Każda rzecz ma swoje plusy i swoje minusy, ale na pewno jest jedno. Kobiety w końcu zaczęły się realizować.
Panie okazuje się są bardziej aktywne niż panowie i są takim motorem faktycznie działalności tej pozarolniczej, bym powiedział.
Bez pań na wsi wiele rzeczy by się nie odbyło, a na pewno wszelkie sprawy okołodożynkowe miałyby problem rozruchowy, że tak powiem. Musi być ta iskierka, musi być to zarzewie, ktoś musi dać dobry przykład i to się dzieje właśnie ze strony pań. Zawsze możemy liczyć na interwencję.
10 lat temu Organizacja Narodów Zjednoczonych ustanowiła Święto Kobiet Wiejskich, które przypada na 15 października. Z tej okazji w Opolu odbył się 10. Międzynarodowy Dzień Kobiet Wiejskich.
Na całym świecie jest już obchodzone prawie 10 lat. Myśmy postanowili w naszym województwie, że też będzie obchodzone z udziałem wszystkich pań, nie tylko mojej organizacji, aby pokazać, jaką perełką są kobiety na wsi, co potrafią w życiu zawodowym, osobistym, w wychowaniu dzieci, bo mamy super mamę. I zaprosiliśmy wszystkie panie, łącznie z mężami, żeby mężowie też w tym dniu podziwiali swoje żony, które są wyjątkowe.
Dla nas to bardzo dużo znaczy, że ktoś nas zauważył, że są takie kobiety właśnie wiejskie, bo Dzień Kobiet to jest Dzień Kobiet ogólny, ale że kobieta wiejska jest szczególna, prawda, bo my wytwarzamy niestety, ale jedzenie. My się cieszymy, że możemy tutaj się być, że ktoś to docenia.
Taka impreza, a bez kół gospodyń, obowiązkowo muszą być koła gospodyń. Dzisiaj reprezentują się koła, odpoczywają, oglądają, nie pracują dzisiaj, bo to jest nasze święto, Dzień Kobiet Wiejskich. Dzisiaj pomagamy w organizacji troszeczkę, ale oglądamy wystawców i podziwiamy innych.
W trakcie spotkania można było skosztować specjałów kulinarnych oraz kupić wszystko to, co może się przydać kobiecie na wsi. Zorganizowano też wystawę pod hasłem Kobiety dla kobiet, pokazy oraz wiele występów artystycznych. Głównym celem Międzynarodowego Dnia Kobiet Wiejskich jest promocja aktywności społecznej i gospodarczej kobiet na wsi, a najbardziej aktywne panie uhonorowano nagrodami.